Witajcie, dzisiaj pokażę Wam kosiarkę poduszkową marki Husqvarna. Jest to model GX 560, kosiarka, która po kilku latach nieobecności wraca na nasz polski rynek. Jest to urządzenie dosyć nietypowe ze względu na swoją konstrukcję. Jak widzicie, kosiarka nie posiada żadnego kółka. Przeznaczeniem kosiarki poduszkowej Husqvarna GX 560 jest wykaszanie rowów czy też zboczy, których nie da się skosić tradycyjną kosiarką ze względu na jej konstrukcję. Tym modelem możemy skosić każdy rów o pochyłości do 45 stopni. Całość waży 21,5 kg. Bardzo łatwo tą kosiarkę podnieść nawet jedną ręką. A za chwilę pokażemy Wam, jak kosiarka sprawdza się w pracy. Kosiarkę uruchamia się w bardzo prosty sposób. Mianowicie w pierwszej kolejności przesuwamy dźwignię regulacji obrotów, odkręcamy kranik z paliwem, stajemy nogą w miejscu przeznaczonym do przytrzymania kosiarki, trzymamy dźwignię.